Cześć, siemanko moi drodzy. Jeszcze na razy chciałem wam pokażę, jak tu zrobić laso. Patrzcie na to. Jak zarąbiście robię to laso. Gdzie? No gdzieś tak. Teraz patrzę na to. Sam robię laso. <laughs> Wiecie? Wybiło północ. Dwunasta. Teraz patrzcie na to. Widzieliście to? Można pić na wyświetlenia, co? Ha, niesamowity film. Będzie tak dalej. Wróć. Niedzielna trzeba. Lecz być wyświetlenia. Do północy. <laughs> Pa!